Hej kochani, hej hej, z tej strony wróżka Apolonia. Osoby spod znaku wagi, zapraszam, witam cieplutko. Zobaczmy, co Was czeka. E, tutaj ja będę omawiała dla Was miesiąc e, listopad. Tak więc horoskop na miesiąc listopad. Ze mną pomocnik duszek e, mieniący się w piękne różne kolory. Bardzo fajny gadżet, e, halloweenowy, tematyczny. E, Będzie nam pomagał, zobaczymy na jak dobrze, ale jak na razie bardzo fajnie pomaga. No i spójrzmy, kochani, kochane, jak to będzie się tutaj przedstawiało dla Was na pracę, tak? Trójeczka mieczy, czwórka pucharowa, na emocje dziesiątka pucharowa oraz ósemeczka mieczy. I tutaj zdrowie, siódemka buław oraz rycerz mieczy. A więc trochę tak będzie nerwowo, tak? Mamy karty blokad, walki, ale nie zawsze, nie, nie każdy miesiąc musi być super lightowy, tak? Widocznie coś będzie trzeba przerobić. No i właśnie, zaczynamy oczywiście od karty pierwszej na pracę do piętnastego listopada, to jest trójeczka mieczy. No jest to trudna karta, tak? Bo ona oznacza pewne rozczarowania, nieprzyjemności, no i takie niefajne wiadomości, tak? Żale też, coś nam może się nie udawać, szukamy tej pracy, no to możemy doświadczyć porażki pewnego rodzaju i będzie to bolesne dla nas, tak? To są takie doświadczenia, których, doświad-, których no właśnie musimy doświadczyć, ale też tak naprawdę one niosą jakieś przesłanie. No wiadomo, że nie lubimy takich doświadczeń, ale na, zadaniem tej karty jest to, żebyśmy mimo wszystko nie skupiali się na tych negatywach, nie rozpamiętywali też tej przeszłości i nawet jeżeli coś się nie uda, trudno, szli dalej. I chrońmy tutaj swoje emocje, tak? Uważajmy też na ostre słowa, tak? Bo niestety no też to może tutaj wpływać na jakość podejścia do tych spraw zawodowych. Jeżeli mamy pracę, także możemy czuć się czymś rozczarowani, rozczarowane, tak? No trudne emocje się pokazują. No nie jest to taki sprzyjający do końca czas. Jeżeli chcemy coś załatwić w, w tym okresie, to myślę, kochani, że no może być trudno, po prostu, tak? Może też warto odpuścić, po prostu. I tutaj ten aspekt się pokazuje. Natomiast jeśli chodzi o kolejną kartę, E, czwórkę pucharową po piętnastego listopada jest trochę lepszą kartą, bo nawet jeśli oznacza apatię, to mimo wszystko daje możliwości, bo tam na tej karcie mamy tutaj e, puchar, na który oczywiście patrzy siedzący mężczyzna, no i ta karta no właśnie wskazuje, że przed nami będą możliwości, ale czy my będziemy chcieli sięgnąć po te możliwości? Czy nie będziemy gloryfikować przeszłości i blokować się na, na to, co jest nowe, inne? To już, to już w waszej gestii będzie, by pokonać te pewne demony i ograniczenia, tak? Szczególnie, że no była, prawda, ta tendencyjnie trudna karta mm, wcześniej, to tutaj to może się odbijać i tak naprawdę em, determinować nieco, nieco, nieco wasze działania, natomiast to nie oznacza, że, e, że się nie uda, tak, że nie znajdziecie lepszej pracy czy jakiegoś fajnego miejsca, tylko musicie spojrzeć inaczej, głębiej e, i popatrzeć, co macie przed sobą. E, jeżeli macie pracę, no to tutaj tak samo. Może być tak, że będziecie czuć się po piętnastego listopada przygnębieni, osłabieni, apatyczni, ale nie będziecie widzieć, że możecie coś zmienić w, w otoczeniu, czy w, nawet w układach w pracy, czy nawet jeśli będziecie chcieli zmienić tą pracę, to też tak będziecie no właśnie troszeczkę chodzić po omacku. Karta zachęca do wychodzenia z tej apatii, bo ta apatia, no, apatia niczym nie pomaga. No nie oszukujmy się, no bardziej blokuje niż daje, tak? Natomiast jeśli chodzi o emocje, i mamy pierwszą kartę dziesiątki pucharów, tak, piękna karta. Jest to karta na pewno wskazująca na dar losu. Bardzo lubię tą kartę, jedna z najlepszych kart w tarocie, dająca obfitość, spełnienie i spotkanie właściwej osoby. Warto by było te, w tym momencie szukać, tak? Oczywiście tarot nie zmusza nas do działania, nas może zachęcać, mówić o podstawowych e, tendencjach. Jest to karta w moim mniemaniu, kto szuka, ten znajdzie. Szukajmy, szukajmy, jakby otwierajmy się na innych po prostu. Jest to karta zadowolenia z darów, które niesie przeznaczenie. Tak samo nieść, nieść będzie dobre wiadomości w stałych relacjach, może oznaczać ślub, zaręczyny, prezent, e, <clears throat> jakieś dary, tak? I piękno rodziny, którą tutaj będziecie tworzyć. Bardzo fajna karta, skorzystałabym z tej aury, no w miarę możliwości oczywiście. Dlaczego? Bo potem już jest karta blokad, tak? I mamy po piętnastego listopada tego, tą ósemkę mieczy, ona może blokować tutaj, szczególnie kobiety mogą bardziej być takie skupione na pewnych emocjach, na zaślepione pewnymi aspektami, e, przez to się blokować na, na to, e, co, co korzystne tak naprawdę. Uważajmy na zobowiązania, na słowa, które są do nas kierowane, bo możemy traktować coś zbyt poważnie, e, zbyt wiążąco, a to wcale nie będzie takie, jak powinno być, więc tutaj jakby to się pokazuje. I tak samo, jeżeli mamy relacje, to tutaj też <clears throat> jakby Nie zobowiązujemy, nie zobowiązujmy się do czegoś, czego na przykład nie zrobimy, czy coś, co nam nie odpowiada, czy nie trzymajmy się kurczowo jednej wersji, nie wiem, przy wizji przyszłości odnośnie danej relacji, dlatego że to może zaślepiać i nie pomagać w rozwoju. Tak więc jest to podstawowe znaczenie. Natomiast jeśli chodzi o zdrowie, tak, siódemeczka buław do piętnastego listopada. Siódemka buław jest taką kartą, która oznacza walkę. Dla mnie jest to karta walki o siebie, o swoje zdrowie, walkę też z przeciwnościami, bo to jest taki wojownik tutaj tej, na tej karcie. E, też możemy zmierzyć się z jakimś trudnym lekarzem, nie wiem, gdzie trzeba zawalczyć jakieś badanie, tak? Czasami tak jest niestety, że walczymy o swoje. No i właśnie tutaj ta karta to przedstawia, że my musimy walczyć wręcz o coś. Jeśli się zdyscyplinujemy, zwyciężymy. Jest to karta też jakichś wiadomości, które zmuszają bardzo mocno do działania, no byśmy osiągnęli jakieś cele. Zwróćmy uwagę na tutaj kolana, kości, stawy, układ mięśniowy, ruch, tak, no i stany zapalne, bo niestety tutaj ten aspekt się pokazuje. Natomiast walka o siebie, o to, co jest ważne, jest kwintesencją tego <clears throat> przesłania. Natomiast po piętnastego listopada macie tutaj rycerza mieczy i po piętnastym, no szczerze mówiąc, no ta karta jakby wskazuje na burzliwość nie? I walkę intelektualną, czyli tutaj walka mm, y, słowna mi się pokazuje, tak? To jest bardziej intelekt słowa, tak? Walka o swoje w, w sensie nie tylko ruchu e, jako ruchu, prawda, mięśni, tak? Tego ruchu fizycznego, ale ruchu intelektu, który pomaga nam w załatwieniu spraw. Tu też może być nieprzyjemnie, niestety mogą docierać do nas ostre i surowe informacje. E, Zwróćcie uwagę także na aspekt układu oddechowego, krtani, tak, i układu nerwowego. No, karta oczywiście może wskazywać na wiadomości lub sytuacje związane z operacją, badaniami jakimiś nieprzyjemnymi lub zastrzykami, <clears throat> możliwość przyjmowania na przykład zastrzyków czy jakiejś terapii w tym kierunku. No, układ jest dosyć taki mieszany, bym powiedziała, tak, ale być może te karty pomogą Wam na przykład umiejętnie tutaj omijać pewne tendencje, odnaleźć się w tych trudnych sytuacjach, co również też podkreślacie w, w komentarzach, że przesłanie karty daje Wam właśnie tutaj otuchy i właśnie mimo wszystko to ma takie zadanie. Zapraszam Was oczywiście tutaj, no właśnie, jeśli jeszcze nie nie subskrybowaliście naszego kanału na YouTubie, to właśnie na Ezoporadę. Tam jest taki cudowny guziczek czerwony subskrybuj. No i jeśli go tam klikniecie, fajnie, tak, to już będziecie mieć pewność, że żaden horoskop Was nie ominie, co jest najważniejsze. No i nie tylko horoskop, bo różne inne publikacje, więc tutaj zapraszam oczywiście do subskrybowania. Zaglądajcie na Facebooka o te, tej samej nazwie, czyli Ezoporada. Lajkujcie, bywajcie, komentujcie. Do zobaczenia, hej!